Witam, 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 ja jestem Tytan77, a to jest kolejny odcinek z cyklu Jak zbudować. W dzisiejszym odcinku chciałbym pokazać wam, jak zbudować taką szybką kolejkę. To jest tak naprawdę konstrukcja bardzo banalna, dlatego że ona działa na przykładzie teleportowania wagonika między command blokami. Więc zaczynajmy. Więc jak już mówiłem, jest to konstrukcja bardzo banalna, dlatego że właśnie opiera się na komendzie, którą tutaj mam już wpisaną. Ona będzie do skopiowania w opisie. Więc no, co ja wam będę pierdzielił, po prostu zbuduję tą i wam wytłumaczę, jak to działa. Więc tu będzie raz, dwa, trzy, cztery. Bez zbędnego pierdzielenia. O, i mamy takie coś. I teraz tak. Ważna uwaga to jest to, że tą kolejką da się jeździć tylko w jedną stronę, więc jak na przykład wagonikiem będziecie chcieli jechać tam, no to wam go po prostu cofnie, o właśnie. Więc jest to tor jednokierunkowy, to może być minus, to może być, nie wiem, plus, ale to jest taka ważna, ważna uwaga. Więc tak. Tutaj ustawiamy tory. Najpierw wam pokażę, jak zrobić kolejkę w tej osi. To jest oś, jaka to jest oś? Nie wiem. Nieważne. <laughs> Pokażę wam, jak zrobić kolejkę w tej osi. Potrzebujemy command blocka. Command blocka stawiamy pod blokiem toru z czujnikiem. To jest tor po angielsku, to jest detector rail. I teraz ważna komenda. Tutaj już sobie ją skopiuję. I teraz ważne rzeczy. A ważne będzie tutaj. Tu mamy dwójkę. Ta dwójka oznacza bloki nad command blokiem, czyli jeden blok, drugi blok. Tutaj będzie stał nasz wagonik, o Boże. <laughs> Tutaj będzie stał nasz wagonik na tym drugim bloku. O, ale dźwięk. Tutaj będzie stał nasz wagonik. Pierwszy blok, drugi blok, tu jest dwójka, bo to jest oś Y, czyli ta oś wysokości. Ostatnia oś to jest oś, aż sobie sprawdzę. To jest oś Z i tutaj musimy usunąć minus. Co ten minus oznacza? Ten minus musimy... Poczekajcie, ja wam pokażę. Tutaj mamy albo negative Z, albo positive Z. Jak chcemy w tamtą stronę, żeby nam jechał wagonik, czyli tak jak tutaj, to musimy tutaj w tej osi Z, tu jest gdzieś, to jest właśnie oś Z, tu mamy Z, musimy dodać minusa Tutaj jest oś X, ale to zaraz pokażę. Tu jest oś Z, dodajemy minusa, żeby jechał właśnie w stronę właśnie negative Z, czyli tam. Tutaj będzie jechał w drugą stronę, czyli w stronę positive Z, czyli usuwamy tego minusa. I proszę bardzo, kulturalnie wagonik nam jedzie. Tutaj jeszcze możemy, tutaj mogę się posłużyć modyfikacją World Edit i użyję takiej oto magicznej siekierki, którą pozyskujemy przy użyciu komendy wand. O właśnie. Więc zaznaczę to. I tutaj kulturalnie użyję komendy stack, na przykład stack 10. O, i pięknie to będzie nam działało. O, i oczywiście jeśli chcecie, to można zmodyfikować to lekko. Można na przykład zrobić tak, żeby na przykład tutaj nie dać 3, tylko na przykład dać, nie wiem, 5, dać 5 i wtedy to będzie, jak to będzie wtedy wyglądało, to będzie, poczekajcie, bo 3 to jest, że tu 3 chyba, to będzie raz, dwa, trzy, cztery, 5, jeśli się nie mylę. Zaraz zresztą zobaczę. Oj, źle, źle, źle. O, czekaj. Inaczej, tu pierwszą, tu drugą. Nie, czekaj, tu... Nie, czekajcie! Coś się popsuło. O właśnie. I teraz chyba jak zrobię stack, na przykład stack 10 właśnie, to będzie nam, powinno nam to działać, zaraz się przekonam, bo sam nie jestem pewien, bo robię to na totalnym spontanie. <laughs> O, i proszę bardzo, kolejka nam działa, więc teraz wam po prostu objaśnię, jak zrobić to w innych kierunkach. Więc tak, tu jest oś Z, bez minusa piszemy, kiedy mamy positive Z, kiedy pokazuje nam się negative Z, to musimy dopisać tutaj minus. A teraz pokażę wam, jak to wygląda na przykładzie osi X. Tak, X, dobra, bo już myślałem, ale dobra. Myślałem, ale już nie myślę. <laughs> I teraz mamy tutaj dwójkę, dlatego że tutaj jest oś X, tutaj jest dwójka, dlatego że tu jest positive X. I to samo robimy z tej strony, czyli tutaj robimy command blocka, tutaj usuwamy, bo to jest od osi Z. Tu mamy dwójkę, która symbolizuje właśnie tą wysokość nad command blockiem i tutaj wpisujemy, to jest negative Z będzie, tfu, będzie negative Tak? Nie. Czekaj, ta coś się popierdzieliło. Czekaj, ta, czekaj, ta, czekaj, ta. Chyba, dobra. Oj, coś się popsuło. Tutaj usuwamy. Oj, który to był przycisk? Czekajcie, bo coś mi się popierdzieliło. I tutaj wpisujemy minus, na przykład minus 3. O właśnie. I to jest na negative x, czyli będzie ten minus od negative. I teraz powinno to działać. To ja sobie skopiuję. Ja sobie to skopiuję. Stack 10. O. I elegancko nam to działa. No nie będzie to jakiś mega długi odcinek, dlatego że... O Boże, <laughs> dlatego że jest to bardzo łatwa rzecz. Jeszcze mogę wam ewentualnie objaśnić samą tą komendę tutaj TP, E to jest, że wszystkie byty. I tutaj minecarty, czyli wszystkie minecarty. Jeśli chcecie, to mogę w kolejnym odcinku pokazać wam, jak zrobić, żeby leciały tylko te minecarty, które chcecie. No bo jednak nie każdy by chciał, na przykład macie jakiś swój świat, chociaż w sumie survivalowy to złe określenie, dlatego że w sumie używacie tutaj command bloków, ale na przykład budujecie jakąś mapę, gdzie tam używacie wagoników, no to jednak nie każdy chce, żeby wszystkie wagoniki z tego świata teleportowały się akurat w to dane miejsce. Więc w przyszłym odcinku po prostu pokażę wam, jak zrobić tego typu wagonik. No i to w sumie będzie tyle. Odcinek krótki, zwięzły, bo sama ta konstrukcja jest szybka i zwięzła, nie ma tutaj jakichś zbytnich przekombinowań. Więc komentujcie, subskrybujcie i do następnego. Hejka!